W gminie Piekoszów nie brakuje uczniów o ścisłych umysłach i matematycznych talentach. Udowodnił to konkurs Matematykomaniacy, który zgromadził dwudziestu sześciu uczniów ze szkół podstawowych z terenu całej gminy. W parach rywalizowali o tytuł mistrzów matematyki, mierząc się z wymagającymi zadaniami i sprawdzając swoją wiedzę oraz umiejętności logicznego myślenia.
Materiał, który znalazł się w pytaniach, nie wykraczał poza podstawę programową, no ale te zadania, które były w tej części już drugiej, yy, pisemnej, no to zmuszały do myślenia, więc tam już niestety poprzeczka troszeczkę wzrosła, bo ta pierwsza część, którą uczniowie rozwiązywali na test portalu, to były takie zadania często elementarne, ale okazało się, że również czasem dosyć podchwytliwe.
Po długich i emocjonujących zmaganiach zwycięzcami okazali się Krystian Perczak i Makar Kusz, uczniowie szkoły w Piekoszowie. To właśnie oni najlepiej poradzili sobie z matematycznymi wyzwaniami i zdobyli tytuł matematykomaniaków.
No w ogóle nie był aż taki trudny, ale tak niektóre zadania tylko.
Niektóre zadania były ciężkie, ale jednak no, dało się je po prostu rozwiązać. Yy, niektórych też nie zrobiliśmy, ale no, najwyraźniej to starczyło, więc udało się dostać na to pierwsze miejsce.
Długo się trzeba, długo się trzeba uczyć, żeby wziąć udział w takim konkursie?
Mm, nie myślę. No tak naprawdę to w ogóle się nie uczyłem na ten konkurs, nie przygotowywałem się, ale poszło.
No, ale jednak to przygotowanie było, ale nie w takiej formie bezpośredniej, ale na przykład przez przygotowanie do innych konkursów przygotowywaliśmy się też do tego.
Burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska nie kryła dumy z osiągnięć młodych matematyków.
Uważam, że tak z perspektywy jak się patrzy, to naprawdę jeżeli chodzi o Piekoszów, to bardzo dobrze reprezentują, ponieważ były to osoby z klas ostatnich czy z klas ósmych. A z tego, co ja tak się orientuję i tak patrzę, to nasza młodzież z miasta i gminy Piekoszów bardzo dumnie jest zawsze mądra i reprezentuje w szkołach średnich i na studiach. Także dzisiaj był taki przedsmak egzaminu ośmioklasisty, który wszyscy zdali na szóstkę i wszystkim bardzo serdecznie gratuluję.
Konkurs Matematykomaniacy nie tylko wyłonił najlepszych matematyków w gminie, ale też pokazał, że młodzi ludzie potrafią z zaangażowaniem podejmować wyzwania intelektualne. Takie inicjatywy budują pewność siebie uczniów i motywują do dalszego rozwoju nie tylko w matematyce, ale i w innych dziedzinach nauki.